Cześć, tu Gorigon, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Forager. Kontynuujemy sobie takie lightowe gierki w poszpitalnej rekonwalescencji. Myślę, że Factorio się niedługo pojawi, jeśli to jest to, na co czekacie. Pewnie sporo osób czeka na Factorio. Postaram się je nagrać niedługo. Na razie, tak jak mówię, jeszcze jakoś po prostu nie czuję się na siłach, żeby nagrywać Factorio. Plus mam jakieś plany związane z tą serią, którą sobie teraz robimy. Nie chcę ich na razie jeszcze zdradzać, no ale pewnie część z was też w ogóle nie ma pojęcia, o czym mówię i nie ogląda Factorio, także już tutaj nie plotę o tym i przechodzimy do gry w Foragera już na poważnie. Także co, w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie młyn, w którym jak widzę zresztą zrobiło nam się już 20 nasionek. Nasionek zboża, tak? Robiliśmy nie pumpkin seeds, tylko wheat seeds tak zwane. Czy możemy floor zrobić? Tak. Select max. Zróbmy sobie 5 mąki. Tutaj zróbmy max threadsów. Sprawdźmy, czy możemy jakieś tutaj rzeczy wyjąć sobie. Super. Pytanie, no bo co to jest? Kupa? Pup. Tak, kupa, lol. Zjedzmy to. Przełączmy się na łopatę, zbierzmy sobie nasionka nasze. O Jezu, to nie wiadomo, co to jest. Krowa? Nie. To nie jest krowa, to jest jakieś nie wiadomo co, jakieś pso nie wiadomo co. Posadzimy sobie tutaj może rzeczy, co? Skoro żeśmy 6, 7... Ten kontroler taki wobbly dzisiaj jest. Tak jak w Stardew Valley czasem nie można wcelować. 10. I przełączmy się na nasionka, tak? Bam, bam. Satysfakcjonujące kliknięcie, jest satysfakcjonujące. If I find a way to water crops, they will grow much faster. Czyli powinniśmy tak naprawdę jakąś konewkę, coś takiego wykombinować sobie. Pewnie w którymś momencie odblokujemy to po prostu technologicznie. Wow, slimik. Slimesku. Nice. Udało nam się go pokonać. Zbierzmy mąkę. O, to ciekawe. Czy to mogę zrobić? Nie. Leather mogę skraftować, wyśmienicie. Dobra, sprawdźmy, bo economy, market, brick, leather i wood. Czyli tak naprawdę 5 skóry leather będziemy zaraz mieli, czyli teraz powinniśmy pozbierać rzeczy. I powinniśmy jakiś plecak sobie, w sensie jakąś taką skrzynkę czy coś. Wiem, że są takie budynki, które się nazywają Vault. I one są w economy, ale my nie mamy ich odblokowanych. Tu chyba w skillach musimy sprawdzić.
Tak, storage. Unlock vaults. Niestety nie mamy punktów, ale to jest następna rzecz. O Jezu, noc, którą sobie odblokujemy. Potrzebujemy. O Jezu. Ale się tutaj nagromadziło itemków. O! Spadać mi stąd. Slimeski. Nice. Dobra, dokończmy to. O, tam się jakiś chicken czy cow and chicken! Cow and chicken tam się z tyłu chowały chyba. W każdym razie jakieś zwierzę, bo mięsko żeśmy zdobyli. Dawaj mi fiberki, dawaj mi to. Fucking slimes. Stuk. Więcej drewna. Zaraz nam się skończy energia, by the way. Tu zbierzmy to. Buraczek zebrany. Zbierzmy drewno. My energy is low. It's getting dark and my battery is low. Zjedzmy beetsy. Raz, dwa. Uuu, nie mamy rybek. W ogóle ciężko, tutaj ciężka ta sytuacja z energią. Surowe mięso, trudno. Może akurat nasza postać jest na tyle odporna, że może jeść surowe mięso. Okej, tutaj to sobie zrobimy. Możemy też przy okazji to zebrać. Musimy mostki zbudować z tego, co widzę tutaj na środek wyspy i w ogóle takie odnogi różne, które odchodzą, bo. O, kupa krowia. Zbierzmy, skoro już nam zagraca inventory. Mamy tutaj to, tutaj slime kolejny do rozwalenia i zbierzmy drzewa. Bam! 10. poziom, nice. Super, to zebrane. Zjedzmy sobie rybki, może zachowajmy. Seaweed. I teraz tak, skille, prawda? Skille musimy jakieś odblokować. No i właśnie, woodcutting, fajnie by było, bo tego drzewa jednak dużo potrzebujemy, a z drugiej strony, no kurde, come on, storage. Musimy odblokować skrzynki, bo bez tego nie pójdziemy naprzód. Dobra, jak teraz te skrzynki skraftować? Sprawdźmy sobie. Build, Economy, Vault, Steel oraz Brick. O, Jesus. To mi się wydaje, że <laughs> troszeczkę będzie z tym zabawy. Przede wszystkim ile mamy kamienia? 64. No to nie jest tak źle. Sprawdźmy, ile możemy cegieł zrobić. Max 28. To będzie za mało, żeby nawet zacząć myśleć. Nie, co się stało? Fuck. Tutaj nastąpiła dewastacja naszych pól. WTF.
Man. W ogóle mi się to nie podoba. Rozbierzmy to. W ogóle na co ja zbierałem te 20 drewno? A, na market, tak? 40 drewno w ogóle. Drewno i cegły. Dobra, na razie sforażujmy to. No i zbierzmy całe drewno, które nam się uda znaleźć. Moim zdaniem te kurczaki i krowy nam zjadają nasze uprawy tutaj. Tyle nasion żeśmy poświęcili na to i co? I dupa będzie z tego niestety chyba. Urosły. Wheat urósł. Szkoda tylko, że pola nam się tutaj zepsuły. No dobra, ale no nie zbieram z tego nasion, nie dostałem z tego nasion. To tak naprawdę co, mogę po prostu przerobić z powrotem wheat na nasiona? Trochę bez sensu to by było. Ewidentnie coś musi być zepsutego z tymi polami, w tym sensie, że coś musiało nam zepsuć pola, bo inaczej to nie miałoby najmniejszego sensu, żeby marnować 3 zboża, żeby wyhodować jeden zboża, to było bez sensu. Zjedzmy seaweed. Jezu, weź wychilluj, piesku. No i masz za karę. Żeś się nastękał i co? Nice. Co by tutaj można wyrzucić slash sprzedać? Niestety chyba nic. Koala nam brakuje, tak? Tu moglibyśmy maksa zrobić. Dawaj mi cegły, shit bricks. No nic, zbieramy dalej. Musimy skarbiec jak najszybciej wybudować. Wtedy już będziemy troszeczkę ustawieni. Zbierzmy to, zbierzmy to, zbierzmy to. Musimy też rozkminić to sadzenie, bo jednak uważam, że to na pewno coś było błędnie zrobione. Może te pola znikają, jak się ich nie poleje wodą. Czyli przydałoby się konewkę jednak zrobić. Albo bucket, albo... W sumie przypomniałem sobie, że jest taki item jak bottle. Glass jest do tego potrzebny, tak? To powiedzmy, że glass byśmy zrobili. Aha, nie mamy koala. Zróbmy 8 i wtedy zostanie mi 40 coś tam i będę mógł wybudować vault. Mam 30. Czy to znaczy, że mogę już wybudować vault? Steel, oh man. Market. W takim razie może zbudujmy. Ale duży. Jedna rzecz mnie zastanawia. To chyba u kogoś widziałem w tak zwanym internecie, słuchajcie. Topaz. Że można chyba budować rzeczy na wodzie. Tak mi się wydaje, że coś takiego widziałem. Że można zbudować wysepkę z tych pomostów drewnianych i wtedy moglibyśmy market zbudować na czymś takim, żeby nie marnować tutaj miejsca.
Zbierzmy to. O, fuck! Je, coś tam. Slimy. I cały czas nie wiem, jak się to życie odnawia. Czy trzeba zginąć, czy what the fuck? What the fudge? Zbierzmy to. Koal, dawaj. O nie. Jakiś mnie musiał... O, Humble Bundle Presents. Jakiś musiał mnie slime zabić. Je coś tam. O, ale widzę, że nie straciłem itemków. To w sumie nie wiem, co się dzieje po śmierci. Nie ma żadnego penalty. No ale trudno. Tara, ta, tam, taram. Tara, ta, tam, taram. Tyry, tu, tu. I gold ingots. Iron ingots. Vault. Market. Nie, mieliśmy sprawdzić tak. Przede wszystkim, czy tu jest wyspa do odblokowania. Buy land. Tutaj jest. Czyli tutaj spokojnie możemy coś zbudować tak naprawdę. Economy, nie, to będzie w Build Farming Bridge. Tyn, tyn, tyn. Bardzo satysfakcjonujące są te dźwięki. Economy Market. Aha, brakuje nam drewna teraz. Jesus. Nigdy nie kończąca się opowieść. Czy chcielibyśmy coś zjeść? Tak, koniecznie nawet bym powiedział. Strasznie się w tej grze dużo rzeczy dzieje. Bardzo dobrze. To już na pewno tak, mówiłem w poprzednim odcinku, że podoba mi się tempo tej rozgrywki całkiem. Że no mogłoby się wydawać, że się nudzi szybko w sumie. I że nie ma nic do roboty, ale w sumie jest taka rozgrywka bardzo dynamiczna. Że się tak pomądrzę tutaj. Przynajmniej, no takie są moje odczucia prywatne. Taka dynamiczna jest ta rozgrywka jednak. Bum, bum, bum. Bam. Zbierzmy to, czy mamy już 40? Powinniśmy już mieć, prawda? Economy, market. Fuck, trzech nam jeszcze brakuje. Zbierzemy spokojnie. Nawet dobijemy może poziom? Chodźcie, już dobijemy poziom, może będzie tak lepiej. Wow! Dziadygo jeden. Wow, wow! Fucking A. Fuck, co za typy. Tyfy, tyfy.
O! Dobra, dawaj mi drewno i ciśniemy. Ryba, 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 ryba. Dobra, teraz już na pewno powinniśmy móc zbudować. Economy Market. <gasps> Fuck, potrzebujemy więcej miejsca na ten market. Potrzebujemy miejsca jeszcze jeden pasek, tak? No fuck, no a bridge ile kosztuje? 4, czyli powinniśmy tak 4, 8, 12, 16, o fuck. Strasznie dużo. Słuchajcie, może zbudujmy market jednak tutaj, po prostu na tej wyspie. Dobudujemy sobie tutaj most i powinien się zmieścić teraz. Nie mieści się. Może dlatego, że musimy usunąć to i to i teraz się zmieści? Bam! Mamy market. Wow, możemy kupować pierdoły w sumie, możemy sprzedawać. Topaz, totalnie takie rzeczy bym chciał sprzedać, bo po co mi to w sumie? Czy kupę chciałbym sprzedać? Nie, to jest pewnie do nawożenia. Buy, sell. Aha, niestety nie da się układać rzeczy, nie da się sortować. No w sumie czegoś się spodziewałem. A nam zarosła ta nasza wyspa. Zbierzmy to. Wow, myślę, że możemy kupić nowy ląd spokojnie. You have 100 jelly in your inventory. Jealous, dostałem achievement. Catch 50 fish. Wow, ale żeśmy achievementów odblokowali. Myślę, że możemy sobie to nagrodzić, kupując ląd. Mówicie mi, żeby iść w lewo, z tego co pamiętam, niestety to kosztuje 800, więc nie pójdę w lewo. 420, to jest taka fajna kwota. Wow! Pustynna burza. Zbierzmy to. Zbierzmy to, bo potrzebujemy więcej bricksów. Bricka, bricka. I potrzebujemy też więcej czego w sumie teraz. Zastanówmy się tak na poważnie. Chcielibyśmy zbudować vault, czyli steel potrzebujemy w tym momencie. Tutaj nam brakuje już tylko tak naprawdę tego więcej. Powinniśmy być w stanie budować już steel, w sensie vault. Tu bym chciał zbudować w sumie farming bridge, tak zwany. I może po drugiej stronie jeszcze? O, nie mam drewna. No trudno. A, w ogóle mamy skilla jednego do odblokowania. Przyjemnie, przyjemnie. Zaraz sobie odblokujemy dziada.
Dobra, skills. Sprawdźmy, co nam tutaj wyszło. Agriculture. Farming yields 25% more resources. More resources i sprinklers. To jest do nawadniania, jak rozumiem. Wood cutting. Trees drop 50% more wood. Smelting. Furnaces work faster. Banking. Unlock bank. Optics. Lighthouses. Meh. Nie brzmi jakoś super. Commerce. Items. Bla, bla, bla. Cooking ja chyba odblokował. Mayo, cockpot, cheese. No bo w sumie po co ten wheat zbieramy cały? Żeby zrobić mąkę jakąś, prawda? Z mąki przydałoby się jednak, żebyśmy mogli coś zrobić. Coś musi być z tymi słupami na pewno. Nie może być tak, że one po prostu tak sobie tutaj stoją. Bo nie trzeba wcisnąć je w jakiejś odpowiedniej kolejności. My energy is low. No to już proszę jedz rybki. Dawaj mi to. Bam, bam, bam. Dobra, mamy stal. Zróbmy jeszcze jeden. Będziemy mieli 3 stali, wtedy będziemy mogli skarbiec zrobić. Czy też vault. Mamy mąkę, nice. A zbierzmy tę skórę. Wow, jakieś nowe geodki tutaj są. W sensie pewnie te same, tylko że z innego biomu. Chodzi mi oczywiście o te czerwone tutaj, które są. Wszystko jak leci na taśmie produkcyjnej naszego kilofa tutaj. Przejdźmy sobie na drugą stronę ulicy, tak zwaną tutaj. Pyk, pyk, land, nie, farming, bridge. Pyk. Stuk, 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 stuk. Wow, tutaj dostaliśmy też stone z tego. Ale chyba są mocniejsze te geodki tutaj. Co to jest? Nie wiadomo. Mogę to uderzać. No, z tego dostajemy drewno. Czy to są papryczki? <gasps> Ale fajnie. Jestem wielkim fanem ostrego jedzenia. Taki fun fact na mój temat, więc jestem bardzo podekscytowany, jak w jakiejś grze są papryczki. W Stardew Valley też zawsze papryczki sadziłem. Zbierzmy to. Energy low. Czemu nikt mi nic nie mówi? Zbierzmy tego geodka do końca. Nice. Nice. Pójdźmy tędy. Wow, ileż fuck, ten piesek.
Nic nie mówię, nic nie mówię! Fuck. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, fuck. Jak ja nie lubię tego. <laughs> Masz za swoje. Dawaj mi rybki, dawaj mi to. Zbierzmy kamień. Dobra. Mamy 3 stali, możemy już chyba zbudować vault. O, można budować na wodzie. Super. Wow, ale super. Move all. Tutaj może bym po prostu wrzucił takie materiały przerobione, sztabki, nie sztabki, coś takiego. Co by the way przypomina mi, że może powinniśmy zacząć przerabiać rzeczy. <gasps> Jezu, i pokazują się małe ikonki, żeby wskazać, co się trzyma w danym miejscu, ale super. Widzę, że musimy przede wszystkim coal zrobić. 5, 10, 5 coala zróbmy tutaj. Tutaj zróbmy to. No i niestety musimy chyba dalej rąbać po prostu drewno. Stuk, stuk. Zróbmy wszystko. Stuk, stuk. No nie wiem, jak z tymi plantsami, że to trochę bez sensu, no bo po co mi to tak naprawdę? Po co mi przerabiać wheat na nasiona, żeby potem to wszystko, że tak powiem, szło wiecie gdzie i co się robić. Kupy nie mogę do niczego użyć. Nie mogę narzeźnić pola nią. Także trochę bez sensu. Zróbmy sobie tak, to. Tu weźmy materiały gotowe. No i na przykład właśnie taką, o, thread możemy tutaj przenieść, to możemy przenieść. Skórę nie, bo to musi być gotowa skóra, prawda? Trzeba ją przerobić jeszcze. Tu moglibyśmy bottle tak naprawdę zrobić. Glass i do glassa jest potrzebny coal i sand, tak? Sprawdźmy, co tam ma market w ofercie. Mandragora, bez przesady, pepper seeds. Mogliśmy sprzedać rzecz, na przykład kupę możemy sprzedać. Moim zdaniem. Ale się jasno nagle zrobiło. Jesus. Możemy gotować rzeczy też podobno. Build, farming, cookpot. Lol, cookpot. Cookpot, Jesus. Brick 40, coal 40. Jesus, strasznie drogie. Market, Vault, Magical, nie, Industry. No dobra.
A tu nie mogę nic. Bread, mogę zrobić chlebek. Totalnie. Totalnie róbmy chleb. Zbierzmy rybki, tutaj zbierzmy to. Możemy to drewno zebrać też przy okazji. My energy is low. No to tak, poczekajmy na ten chleb. No i co się zrobiło? A tu jest chleb. I odnowiliśmy życie. Tak, tak właśnie podejrzewałem, że trzeba gotowanym jedzeniem odnawiać życie. Wow, widzę, że mamy. Wow, fuck, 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 fuck. Głupie slajmy. Masz, masz za karę. Zbierzmy to. Bam, 12 poziom. Ale się wyrobiliśmy. Zbierzmy to. Udało się. Nawet dostaliśmy cytrynkę przy okazji. Cóż byśmy chcieli teraz odblokować? To jest pytanie za 100 punktów, które trzeba sobie zadać. To też możemy zebrać, bo to jednak bricksy są. Słuchajcie, moim zdaniem nie ma od tego ucieczki, że trzeba niestety jednak wziąć wood cutting. Bam, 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 bam. Strasznie długo to zajmuje. Wood cutting mining. O, totalnie, to min-maxowe. Sprawdźmy teraz, ile drewna byśmy zyskali. Wow! Znowu 3. No teraz 4, to nie wiem, czy to jest takie 50% więcej znowuż. No ale niech wam będzie, niech wam będzie. I should eat. Yes, you should eat seaweed. Ej, ryby. Dokończmy rybami. Musimy troszkę w drewna pofarmić, niestety, obawiam się. Sprawdźmy może, jak tam nasza sytuacja wygląda. Aha, nie, to co to jest? Kamień jakiś? Tak. O, tutaj mamy dwie geodki jeszcze. Bam, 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 bam. Sprawdźmy, jak wygląda sytuacja nasza tutaj. Wow, ale tam są takie strasznie bogate te ziemie. Poza tym, <laughs> że zaraz mnie te slajmy. Wow, ile geodów tam jest. Zobaczcie, ile kamieni. Ale super. Totalnie to trzeba było odblokować prędzej. Zbierzmy to. Wow. Ale fajnie. Ale się cieszę. Dawaj mi węgla więcej. Stuk, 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 stuk. Most bym sobie rozwalił. O nie. Dobra, zbierzemy te geodki i kończymy, bo widzę, że tutaj już nas czas troszeczkę goni. My energy is low. Jedz rybę. Bam, bam, bam.
Wydaje mi się, że one są tutaj troszeczkę więcej życia mają, ale przy okazji zbieramy kamień, także no coś za coś. No i też zbieramy więcej z każdej nody, więc... Bam, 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 bam. Ostatni, ostatni. Ostatni. Nice, trzeba tutaj przyjść hardkorowo pofarmić. Może ja czegoś nie rozumiem do końca, ale przeprowadźmy eksperyment. Mam 30 wheatu, prawda? Zbieram. BM 31. BM 32. BM 33. A teraz, jeśli chciałbym zrobić... O, wydoiłem kurczaka. Jeśli chciałbym zrobić mayo nie wheat seeds, prawda? Kosztuje mnie to 3. Zobaczymy, ile dostaniemy tych nasion. Teraz mam 0, żeby nie było. 4. O, czyli tak naprawdę się opłaca, tak? Czyli jednak to nie jest aż tak głupi ten system. No dobra, no to nastawmy w takim razie zakwas tutaj, niech się ciśnie. I zaraz będziemy masowo sadzili rzeczy. Myślę, że będę musiał się przesiąść niedługo z pada na myszkę i klawiaturę, bo inaczej to będzie nieznośne, żeby sadzić te wszystkie rzeczy. No ale to już niestety okaże się w następnym odcinku, dlatego że na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby polubić wideo, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Gorigon.